Panowie, naturą teatru jest stwarzanie następującego paradoksu. Historii, która z biegiem czasu staje się zdeformowana i mitologii, która z czasem się utrwala, urzeczywistniając się w jednym momencie na scenie. Gdy swą dobrą wolę okaże aktor, choć jej skutek nawet i nie odpowie, już mu wolno prosić o przebaczenie. Nie, już teraz nie chcę. Gdzie moja wędka? Chodźmy na brzeg rzeki. Muzyka moja będzie grać w oddali, a ja swą chytrość zwrócę przeciw rybom. Zadaniem dramatopisarza jest sprowokowanie zbiorowej hipnozy i możliwości dzielenia się swoim marzeniem z publicznością. Teatr wymaga od widza niemal dziecięcej łatwowierności.
Podziwiam łatwowierność, z jaką w prostocie serca wątpiłam o twojej zdradzie, której świadectwa były aż tak widoczne. Byłam dość dobroduszna, wyznaję, lub raczej dość głupia, by chcieć samą siebie oszukiwać. Na próżno słuszne przeczucia przemawiały do mnie codziennie. Nie chciałam słyszeć ich głosu.
Światowy Dzień Teatru jest okazją do zdumiewającego mariażu pojedynczego i mnogiego, obiektywnego i subiektywnego, świadomego i nieświadomego. Dziwne zmieszanie jakieś na duszę mi padło. Oczy przestały widzieć. Dech zamarł mi w łonie. Uczułam, iż me ciało drży całe i płonie. Wiele niezgody na świecie wynika z rozdzielenia umysłów barierą języka. To właśnie te dysonanse i ta bariera stanowią podstawę ogromnego i skomplikowanego mechanizmu, który teatr postanowił sobie przezwyciężyć.
Przecież nie Jowisz obwieścił to prawo. Ni wola Diki podziemnych bóstw siostry taką ród ludzki związała ustawą. Światowy Dzień Teatru jest okazją do zdumiewającego mariażu pojedynczego i mnogiego, obiektywnego i subiektywnego, świadomego i nieświadomego. Nietzsche mawiał, idee, które zmieniają oblicze świata, przychodzą do nas na nogach lalek. Jeśli teatr umarł, niech żyje teatr.